Dzień dobry, cześć i czołem, witajcie znowu na Dobre Rowery. Witajcie dzisiaj na spotkaniu z prawdopodobnie najdziwniejszym rowerem, jaki się u nas ostatnio pojawił i który na pewno wzbudzi sporo kontrowersji, aż jestem ciekawy waszych komentarzy, bo to jest nie dość, że gravel, który dla wielu osób wciąż jest kontrowersyjny, to jeszcze jest to gravel dla dzieciaków, czyli gravel dla dzieci od N S Bikes, czyli taka miniaturka N S-a Raga, nazywa się Rag Junior i jest po prostu mini gravelem na kołach dwadzieścia sześć cali. Oczywiście abstrahując od pewnego rodzaju kontrowersji, że o, gravel dla dzieciaków, kto tego potrzebuje, to fakt jest faktem, że ten rower jest na swój sposób ciekawy, ponieważ też wypełnia dość potężną lukę, jaką jest temat rowerów z kierownicą typu baranek dla dzieciaków, czyli również szosy. Bo mimo tego, że czas leci, że coraz więcej dzieciaków wkręca się w sport już od małego, to ten temat dalej jest problematyczny i wiele dzieci często, które na przykład zaczyna ciągnąć w stronę szosy, czy przełajów, czy właśnie graveli, nie ma na czym jeździć, bo rowerów tego typu na rynku po prostu jest bardzo, bardzo mało. Na szczęście sytuację ratuje trochę coraz większa, e, coraz większa podaż rowerów damskich, których rozmiarówka zaczyna się od bardzo małych rozmiarów. Natomiast fakt jest faktem, że pojawienie się takiego roweru zawsze, nawet jak Was nie interesuje, jest pewnego rodzaju fajnym wypełnieniem luki na rynku. Rower wygląda moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze. Tutaj największe kontrowersje będą wokół oczywiście idei i ceny, natomiast jest rowerem dość przemyślanym i naprawdę wyglądającym fajnie. Nawiązuje oczywiście stylistycznie do N S-a Raga, natomiast oczywiście jest zbudowany zupełnie inaczej, czyli mamy tutaj malutką ramę, koła dwadzieścia sześć cali, które są takimi dużymi kołami w małym rowerze. Oczywiście one są mniejsze niż standardowe koła dwadzieścia osiem cali, ale w takim rowerze są kołami, które i tak wyglądają na dość duże. Aluminiowa rama, widelec, no niestety nie jest tutaj karbonowe, co odbija się oczywiście na wadze tego roweru. Nie mamy sztywnych osi, zarówno z przodu, jak i z tyłu, natomiast jak widzicie tutaj na widelcu jakieś mocowanie do błotnika się nam pojawiło. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś gadżety, to można tutaj zamontować na przykład błotnik z tyłu, natomiast no jakieś mocowanie do bagażnika tutaj nie ma, a otwory na bidony mamy tylko jeden, tylko jedno mocowanie do koszyka na bidon. Dobrze, że chociaż tyle, ale przydałoby się tutaj chociaż jakieś malutkie mocowanie na rurze podsiodłowej albo na rurze górnej. Bardzo ładnie wykonana rama, fajny, fajny lakier, tutaj nie mam zastrzeżeń, świeci się to, nie ma matu, wiecie, że matowych lakierów nie lubię, fajne detale, czyli te olejowane chociażby tutaj zaciski, takie detale na mostku, więc rower naprawdę wygląda dość ciekawie. Pewnym minusem dla mnie jest prowadzenie przewodów na zewnątrz. Z jednej strony ułatwia to trochę serwis, jeżeli to robicie samemu, z drugiej strony tutaj będzie się zbierało błoto, więc yy, będzie trochę problem z czyszczeniem tego. To nie będzie miało wpływu na pracę napędu, bo to wszystko jest w pełni tutaj zamknięte w pancerzach, ale fakt jest faktem, yy, będzie tutaj się błoto nam zbierało. Ciekawy napęd, bo jest to napęd jeden razy dziewięć oparty o komponenty Microshift Advent. Ten temat się już kiedyś pojawiał na kanale, ktoś go wywoływał w komentarzach, czyli nowe grupy Microshifta.
Działa to ciekawie. Dla kogoś, kto jest na przykład przyzwyczajony do niższych grup Shimano, może być w szoku, jak nieźle działa ten napęd. Oczywiście nie jest to poziom droższych grup, na przykład jeden na jedenaście czy jeden na dwanaście. Natomiast na początek do takiego roweru uważam, że ten napęd jest świetnym pomysłem, bo dzieciak może się bardziej skupić na samej jeździe niż na mieleniu chociażby przednią mm, przerzutką. Same klamkomanetki wyglądają tak jak Shimano sprzed paru lat, czyli mamy tutaj system zmiany biegów dość też specyficzny. Jak ktoś nie miał z tym do czynienia, no to będzie musiał się przyzwyczaić. Natomiast fakt jest faktem, Microshift to ogarnął, działa to. Sama klamka jest malutka, dostosowana do małych dłoni dzieciaków. No i ma prowadzenie przewodów, w zasadzie linki, takie jak w Shimanochach przed dziesięcioma laty. Co jeszcze? Oczywiście aluminiowy wspornik siodła, małe siodło Selle Italia, takie dość komfortowe, bym powiedział. Ono jest dość szerokie, oczywiście jak na skalę. Jeżeli to by było siodło dorosłego, to powiedziałbym, że ono jest małe, natomiast jak na siodło małe, to proporcjonalnie jest dość szerokie i takie pękate, e, tak bym to określił. Kokpit, malutka kierownica, krótki mostek, natomiast jest to mostek na takim samym poziomie wykonania jak w dorosłych rowerach, więc naprawdę to wygląda całkiem ładnie i schludnie. Owijka, jak to w gravelach N S-a czy Octane One'a, dobrze się trzyma w dłoni, jeżeli jedziecie na przykład bez rękawiczek, bo jest bardzo przyczepna, natomiast jest twarda i kiedy będzie spocona na przykład, to będzie miała takie nieprzyjemne wrażenie. Koła oczywiście, jak to zwykle, zbudowane w oparciu o obrędowane przez siebie komponenty N S-a i opony ciekawe Kendy Captur dwadzieścia sześć razy jeden pięćdziesiąt. Bardzo ciekawa opona, takim, nazwijmy to, gravelowym bieżniku, chociaż równie dobrze można powiedzieć, że jest to bieżnik crossowy, bo rodowód tej opony pewnie wywodzi się bardziej z takich rekreacyjnych rowerów, natomiast w tego typu rowerze spokojnie nam już to da radę. Jeżeli chodzi o zapas miejsca, to z przodu jeszcze coś szerszego byśmy wrzucili, z tyłu ten zapas miejsca też jest całkiem spory, więc można by tutaj pokombinować z jakimiś jeszcze szerszymi oponami dwadzieścia sześć cali. Słuchajcie, na koniec plusy i minusy. No największym plusem jest to, moim zdaniem, że ten rower istnieje, że ktoś myśli nad tego typu rowerami i je jednak produkuje, bo jest to pewnego rodzaju uzupełnienie luki na rynku. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś to kupuje dzieciakowi na przykład górala, takiego trochę bardziej wypasionego, a sytuacja jest taka, że dzieciak nie chce górala, no takim rowerem się zainteresuje. Osobną kwestią jest to, że oczywiście tradycyjnie, jak to w przypadku rowerów dla dzieci, takich trochę bardziej wypasionych i niszowych, rower jest dość drogi, bo kosztuje prawie cztery tysiące złotych. A powiedzmy sobie szczerze, za tę cenę dostajemy bardzo podstawowy, niedrogi napęd, proste hamulce, nie ma tutaj specjalnie wypasionych części, więc w przypadku tego typu roweru zawsze cena jest związana głównie z po prostu brakiem konkurencji i wypełnianiem pewnego rodzaju luki na rynku. Dla mnie największe plusy, tak jak mówiłem, za to, że ten rower istnieje, plus za generalne wykonanie i to, jak on wygląda, bo naprawdę, jeżeli ktoś się nie zna na rowerze, nie widzi pewnych niuansów sprzętowych i oszczędności, to ten rower prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo schludnie. Jeżeli chodzi o minusy w przypadku tego typu roweru, no to moim zdaniem bardzo słabe hamulce, ale w przypadku takiego roweru dla dzieciaka to nie jest aż tak duży problem.
No i cóż, fakt, że nie ma tutaj karbonowego widelca. Ja wiem, że to szaleństwo, żeby już w rowerze dla dzieciaka chcieć mieć karbonowy widelec, ale uważam, że naprawdę byłoby fajniej i tak ze względu na wagę, jak i komfort jazdy. Ale czy finalnie ten rower ma sens, to oczywiście napiszcie jak zwykle w komentarzach.